Dzień dobry Państwu. Jeżeli to oglądacie, to prawdopodobnie żyjecie. Tak, wiem, przepraszam za ten głupi żart, ale no nie mogłem się powstrzymać od tego. Dobra, wracajmy. No to jeżeli to oglądacie, no to prawdopodobnie żyjecie w Polsce. Wiem, że niektórzy pewnie oglądają to z zagranicy albo po prostu nawet nie są Polakami, ale na pewno ten film Was zainteresuje. A mowa będzie oczywiście o ludności. Jeżeli chodzi o, o tą sprawę, no tak jak mówiłem, jeżeli jesteście Polakami, żyjecie w Polsce, no to jesteście jedną z ponad trzydziestu siedmiu milionów osób, które właśnie kliknęły na ten film i to obejrzały. Więc no, dzisiejszy temat poświęcę ludności, trochę o, o gęstości zaludnienia i pobawimy się na końcu trochę, powiedzmy, jakąś tam powierzchnią, pobawimy się trochę oczywiście gęstością zaludnienia i tymi innymi sprawami, więc no, wydaje mi się, że może być to całkiem ciekawy film, może nie do końca taki edukacyjny, ale powiedzmy trochę taki bardziej ciekawostkowy, więc no nie będziemy, nie, więc nie podchodźcie do tego filmu tak typowo, żeby się nauczyć czegoś, tylko po prostu weźcie ten film jako trochę taką ciekawostkę, taką trochę do zabawy. Jeżeli chcecie jakieś inne materiały związane z tym tematem, no to poszukajcie jakichś innych kanałów tematycznych z tym związane. Wydaje mi się, że na tych o wiele lepiej się dowiecie na tych tematach. A jeżeli przyszliście po prostu, żeby, nie wiem, dowiedzieć się jakichś ciekawostek, których możecie zaszokować niektóre osoby podczas jakiejś tam rozmowy, no to zapraszam Was do oglądania, bo trochę o tym powiem. A więc oczywiście zacznijmy od tej populacji, bo jak zacząłem od populacji, no to warto o tym powiedzieć. Więc no, obecnie na świecie żyje ponad osiem miliardów ludzi, więc no naprawdę jest to dla niektórych liczba niewyobrażalna. Ale jeżeli chodzi o Polskę, no to w Polsce obecnie żyje, no tak jak wcześniej mówiłem, około trzydziestu siedmiu milionów, dokładnie trzydzieści siedem milionów sześćset czterdzieści tysięcy. No zaokrągliłem tak do dziesięciu tysięcy, żeby to było w miarę dość łatwe do zapamiętania. No to pod względem ludności jesteśmy trzydziestym dziewiątym państwem na świecie. Patrząc oczywiście na dane, które sprawdzałem. Jeżeli chodzi o ten ranking, no to myślę, że jak na około no ponad sto dziewięćdziesiąt państw, no to wypadamy całkiem nieźle, więc no powyżej średniej jesteśmy. Drugą taką ważną sprawą, no to oczywiście, która powiedzmy częściowo wpływa na populację, no to jest powierzchnia, bo wiadomo, raczej jak jest mniejsza powierzchnia, no to raczej jest mniejszy, mniejsza zazwyczaj populacja, ale to też wszystko zależy. Więc jeżeli chodzi o powierzchnię, no to Polska ma tą powierzchnię, no powiedzmy do, bliżej średniej, ale też wyższa niż średnia, wynosi ona trzysta trzynaście tysięcy kilometrów kwadratowych. I uwaga, wydaje mi się, że to zapamiętacie na pewno, więc pod względem powierzchni, no to na świecie zajmujemy sześćdziesiąte dziewiąte miejsce. Wydaje mi się, że wielu z Was to zapamięta.
Oczywiście nie opowiadam o tym przypadkowo, ponieważ liczba ludności oraz powierzchnia wyznacza kolejną miarę, czyli gęstość zaludnienia, więc jak liczy się gęstość zaludnienia? No to jest proste, wystarczy liczbę ludności danego państwa podzielić przez jego powierzchnię, więc jeżeli podzielimy liczbę ludności przez powierzchnię Polski, to nam wyjdzie mniej więcej sto dwadzieścia osób na kilometr kwadratowy, więc no niektórzy powiedzą sporo, niektórzy powiedzą nie. Pod tym względem zajmujemy sześćdziesiąte szóste miejsce, ale powiem wam szczerze, patrzyłem na te dane, no to były bardzo stare, chyba z ponad trzydziestu lat, więc no niestety nie są to dość aktualne dane. Wydaje mi się, że teraz mogło to trochę spaść i wydaje mi się, że mniej więcej gdzieś około siedemdziesiąte miejsce powinniśmy mieć. Oczywiście, oczywiście licząc te państwa uznawane, tutaj jeżeli patrzymy na te jakieś tam inne tereny, no to zapewne będzie to miejsce dziewięćdziesiąte któreś, o ile, o ile się nie mylę, bo jest sporo oczywiście terenów zależnych, które nie są obecnie uznawane. Ja tu dla uproszczenia usunąłem te, te tereny niezależne, żeby tutaj nie było zamieszania. Dobrze, teraz odpowiedzmy na pytanie, czy te sto dwadzieścia osób na kilometr kwadratowy to jest rzeczywiście dużo. Odpowiedź brzmi, to skomplikowane. Dlaczego? Otóż popatrzmy z jednej strony na średnią gęstość zaludnienia świata. Ona wynosi pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy, więc no wydaje się, że to jest całkiem spora wartość, bo jest to ponad dwa razy więcej niż średnia światowa, średnia gęstość zaludnienia Polski. Też patrząc po drugie, no to w takiej Rosji, największym państwem na świecie, której powierzchnia wynosi siedemnaście milionów kilometrów kwadratowych, czyli więcej niż niektóre planety, no to jej ludność wynosi sto milionów i średnia gęstość zaludnienia to jest sześć osób na kilometr kwadratowy. I gdyby na przykład Rosja miała tą gęstość zaludnienia jak Polska, czy też inaczej mówiąc, gdyby Polska z obecną gęstością zaludnienia miałaby wielkość Rosji, to jej ludność wynosiłaby dwa miliardy. Dla przypomnienia, najbardziej zaludnione państwo na świecie, czyli Indie obecnie, jej ludność wynosi jeden i cztery dziesiąte miliarda osób, więc no, można powiedzieć jedna czwarta mniej niż ludność Polski w wielkości Rosji. Więc no całkiem imponująca wartość. Ale teraz popatrzmy z drugiej strony. Gdyby Polska była wielkości Watykanu i gdyby miała obecną gęstość zaludnienia, no to ludność wtedy tej Polski wynosiłaby sześćdziesiąt. Nie, nie sześćdziesiąt tysięcy, po prostu sześćdziesiąt, więc no, no to jest po prostu przezabawna wartość. Dla porównania obecnie w Watykanie żyje no gdzieś mniej więcej osiemset osób, więc no zdecydowanie więcej niż sześćdziesiąt, no to jest trochę widać tą dużą różnicę, więc no warto powiedzieć, że ta gęstość zaludnienia, no to Nie jest takim do końca, powiedzmy, odpowiednim y, sposobem na mierzenie, ile, powiedzmy, osób może żyć w takim państwie. Znaczy, można tam, powiedzmy, doprowadzić do tego, ile ludzi mieszka, jeżeli masz powierzchnię, ale tak, jeżeli nie znasz, nie znasz powierzchni, no to mając gęstość zaludnienia, no to po prostu ciężko powiedzieć, ile może osób tak mieszkać, bo nie, powiesz, że gdzieś tam mieszka, powiedzmy, pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy, no to ciężko to sobie wyobrazić, nie wiesz, czy to jest duże, czy małe. Dobra, ogólnie moi widzowie, przepraszam was za nieprofesjonalizm na tym filmie, wiem, że tutaj nie wszystkie rzeczy mogą być dobrze wyjaśnione, więc no, zostawiam dla was sekcję komentarzy. Jeżeli będą jakieś błędy, jeżeli zauważycie jakieś błędy albo chcielibyście coś dodać, o czym nie wspomniałem, albo po prostu pominąłem, a jest bardzo ważne, no to napiszcie w komentarzu. Tylko proszę was, nie hejtujcie mnie. Będę tylko przyjmował takie komentarze normalne, takie rozsądne, które tłumaczą, a nie, nie po prostu hejtują. Dobra. No ale tutaj wam pokażę, że będę korzystał z kartki. No korzystam z kartki teraz, bo jednak te wartości są ciężkie do zapamiętania tutaj. No ciężko będzie zapamiętać niektóre y, liczby. Także wydaje mi się, że nie będziecie mieli za to za złe. Dobra, więc wracam do tematu. No to jeżeli mamy Polskę, powiedzmy, że teraz mamy Polskę i mamy tą powierzchnię trzysta trzynaście kilometrów kwadratowych. I powiedzmy, że ta ludność jest normalna na razie, czyli te ponad trzydzieści siedem i pół tysiąca. No i teraz powiedzmy, używamy jakiejś tam magii, pstryk palcami i rozkładamy wszystkich ludzi yy, równomiernie. Wszyscy ludzie są równomiernie ułożeni, czyli oznacza, że wszędzie ta gęstość zaludnienia jest taka sama, czyli wynosi pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy. To oznacza, że nawet w Polsce średnia gęstość zaludnienia spadła ze stu dwudziestu osób na pięćdziesiąt osób na kilometr kwadratowy. No i co by się wtedy stało? No oczywiście ta ludność by się zmniejszyła, bo wraz ze spadkiem gęstości zaludnienia spada też ludność. Oczywiście jeżeli ta powierzchnia zostaje taka sama, bo tak jak pokazałem wcześniej, przy, przy, jeżeli zostawimy gęstość zaludnienia i zmienia się powierzchnia, no to oczywiście zmienia się ludność. Tak samo jest na odwrót, jeżeli powierzchnia zostaje i gęstość zaludnienia się zmienia, no to też ta ludność też się zmienia, bo to jest, przypominam, bo to jest taka proporcja, że gęstość zaludnienia to jest proporcja osób do powierzchni. No i właśnie przy wykorzystaniu powierzchni oraz gęstości można też manipulować ludnością, bo wystarczy wymnożyć obustronnie przez powierzchnię i wtedy mamy, że gęstość zaludnienia razy powierzchnia daje nam ludność ogólnie. <clears throat> No i tak samo można liczyć dla Polski, więc no mamy tą Polskę powierzchnię trzysta trzynaście kilometrów kwadratowych i mamy tą gęstość zaludnienia, którą zmniejszyliśmy ze stu dwudziestu na pięćdziesiąt, więc no wcześniej było przy gęstości sto dwadzieścia osób na kilometr kwadratowy trzydzieści siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt. Natomiast ile jest ludzi w przypadku, gdyby ta gęstość spadła do pięćdziesięciu? Otóż po wyliczeniu wyszło mi, że ta ludność wynosi piętnaście tysięcy sześćset pięćdziesiąt, więc no ta ludność spadła ponad połowę, więc no To powiedzmy to tak jak wymazać pół Polski ponad, więc no to jest trochę szokująca wartość, więc dobrze, ale średnio średnią, ale teraz ludzie pomyślą, dobra, chcemy więcej Polaków, im więcej Polaków, tym, wie, tym lepiej państwo będzie prosperowało, tym lepiej to będzie wyglądało, więc no, no to zwiększy tą gęstość zaludnienia, zamiast ją obniżać, po prostu ją zwiększmy. Więc jakby to wyglądało, no to wiadomo, zwiększamy, zwiększamy, ale też nie chcemy, żeby powiedzmy ta ludność, żeby ta ludność nie była jakaś tam umieszczona w jakimś tam jednym dużym skupisku, więc weźmy powiedzmy jakąś tam, jakąś tam powiedzmy rozsądną gęstość, na przykład powiedzmy, nie wiem, przyrównujemy się do jakiejś gęstości zaludnienia z jakiegoś dużego państwa. Największa gęstość zaludnienia, która ma jakieś tam powiedzmy większe państwo, więc no jeżeli chodzi o takie państwo, no to takie, takie duże państwo, które ma największą gęstość zaludnienia, no to jest Bangladesz i ono ma średnią gęstość zaludnienia tysiąc sto trzydzieści osób na kilometr kwadratowy, więc no całkiem dużo, naprawdę to jest bardzo duża wartość. No prawie niemal jak takie powiedzmy średniej wielkości miasto w Polsce, więc no robi wrażenie. A więc co by było, gdyby Polska wtedy miała tysiąc sto trzydzieści osób na kilometr kwadratowy? No to, no to jest mniej więcej dziesięć razy większa gęstość zaludnienia niż obecnie, to znaczy niż sto dwadzieścia, więc no tak samo populacja wzrośnie prawie dziesięciokrotnie. A populacja będzie wynosiła około trzysta pięćdziesiąt trzy i pół miliona osób, więc no całkiem dużo, bardzo, bardzo dużo bym powiedział nawet. Jeżeli, jeżeli takie państwo by istniało, czyli Polska y, z taką gęstością zaludnienia tysiąc sto trzydzieści osób na kilometr kwadratowy, to byłoby to trzecie najbardziej zaludnione państwo na świecie. Przegoniłoby to Stany Zjednoczone, ale dalej byłoby nam na daleko do Chin oraz Indii. Więc y, ludzie pomyślą, dalej za mało, musimy, musimy mieć największą populację, musimy jeszcze to zwiększyć. Dobra, to zróbmy teraz tak, że największa gęstość zaludnienia, jaka istnieje. Musimy się przyrównać do największej gęstości zaludnienia, jakie, jakie istnieje. Więc no, teraz jeżeli chodzi o najgęściej zaludnione państwo, które w ogóle istnieje, no to jest Makao, czyli jest to, czyli też niedaleko Bangladeszu. Jest to, jest to miasto leżące w pobliżu Chin. No, niektórzy powiedzą, że miasto chińskie, ale to nie jest dokładnie miasto chińskie, bo nie jest, bo nie jest to należące do Chin miasto. Jest to powiedzmy miasto, państwo miasto tak zwane. Jest to całkiem ciekawa rzecz, bo językiem urzędowym w tym mieście jest język portugalski, czyli no, taki sam co w Brazylii. Niektórzy się zaskoczą, że w Brazylii jest język portugalski, a nie brazylijski. No, oczywiście ma to związek z kolonializmem, ale o historii nie będę opowiadał, opowiadam tutaj jakieś tam ciekawostki, więc no.
Makao. No to średnia gęstość zaludnienia Makao wynosi dwadzieścia tysięcy osób na kilometr kwadratowy, więc no, no to już jest naprawdę wartość, która no totalnie powinna przebić. To jest, to jest no prawie dwadzieścia razy więcej niż średnia gęstość zaludnienia Bangladeszu, więc no bardzo duża różnica, gigantyczna. I teraz tak, ile by wynosiło wtedy, ile wtedy byłoby ludzi w Polsce, gdyby zachować powierzchnię, a byłaby dwadzieścia tysięcy osób na kilometr kwadratowy? Dokładnie by to było sześć miliardów dwieście sześćdziesiąt milionów osób, więc no... Uff, o, byłoby grubo. Przypomnijmy, że obecnie na świecie żyje osiem, osiem miliardów ludzi, no to w sumie Polska by, miałaby osiemdziesiąt procent całej ludności na świecie, więc no... Uff, aż, aż mi się niedobrze zrobiło, więc... No po prostu nie da się wyobrazić. Dobra, powiecie, no gęstość zaludnienia te dwadzieścia tysięcy osób na kilometr kwadratowy wygląda normalnie. No przeżyjemy, powiedzmy. Jest tłoczno, ale powiedzmy przeżyjemy. Ale nagle przychodzi jakiś tam dziwny rząd w Polsce i mówi, jeszcze więcej ludzi, chcemy jeszcze więcej ludzi, za mało ludzi mamy, chcemy jeszcze więcej. A ludzie mówią, jak jeszcze więcej, nie, nie da się więcej ludzi, no. Otóż, otóż guzik, prawda, da się więcej. Otóż obecnie najbardziej zagęszczonym miejscem, które istniało, i podkreślam, że istniało, bo obecnie nie istnieje, jest część Hongkongu Kowloon City. I pomyślcie sobie tak, że macie działkę o powierzchni dwa przecinek osiem hektara i na tej działce mieszka pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Tak to wyglądało. I to daje, uwaga, uwaga, to może was szokować, gęstość zaludnienia w Kowloon City wynosiła prawie dwa miliony osób na kilometr kwadratowy. I teraz ludzie w Polsce mówią, o Jezu, dwa miliony osób na kilometr kwadratowy, no kurczę, bo dwadzieścia tysięcy, dwa miliony to ile to będzie? dziesięć razy więcej? Nie, sto razy więcej będzie niż obecnie, więc no... Obecnie zamiast sześciu miliardów byłoby sześćset miliardów ludzi w Polsce, no. To jest siedemdziesiąt pięć razy więcej niż żyje obecnie na świecie. Przypominam, na świecie żyje osiem miliardów. A w Polsce przy gęstości Kowloon City byłoby sześćset miliardów, no to... Pomyślcie sobie, jakby to, jakby egzystowała <laughs> Polska wtedy w takim, w takiej sytuacji. To jest po prostu taka niewyobrażalna liczba, że po prostu wydaje mi się, że wtedy to nawet byłoby więcej Polaków niż ziarenek piasku na plażach w Polsce. A jeszcze szczególnie pomyślcie, że a pomyślcie, jak plaże byłyby zatoczone parawanami, jakby to <laughs> parawany były zasłonięte, to by to by ludzie nawet na Podhalu parawany stawiali, żeby nad morze pójść. <laughs> Nie no dobra, koniec żartów. Teraz przejdźmy coś bardziej spokojnego, żeby było spokojniej, żeby się uspokoić. Dobra, teraz przychodzi drugi rząd i mówi, no poprzedni rząd przesadził, teraz trzeba się uspokoić, było za dużo, teraz zejdźmy niżej. Co by było, gdybyśmy obniżyli jednak tą gęstość zaludnienia, więc tak.
Popatrzmy, które państwo na świecie, oczywiście uznawane, ma najmniejszą gęstość zaludnienia. I okazuje się, że najmniejszą gęstość zaludnienia na świecie z państw uznawanych ma Mongolia. Wynosi ona dokładnie dwa osoby na kilometr kwadratowy, więc no, no to jest bardzo mała wartość. W Polsce było to sto dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt razy mniej niż sześćdziesiąt razy więcej jest w Polsce niż w Mongolii gęstości zaludnienia. Gdyby w Polsce była taka gęstość zaludnienia jak w Mongolii i powierzchnia by się nie zmieniła, to liczba ludności, no w sumie można to Makao by porównać, podzielić przez dziesięć tysięcy i wartość byłaby sześćset dwadzieścia sześć tysięcy osób. To tak jakby z Polski została tylko Łódź. No to jest, to jest to samo. No. To jest po prostu też szok. Nagle Polacy są załamani. Jak to jest, że tylko Łódź została jedynym miastem w Polsce? Jak to jest, że Łódź to jest jedyny obszar żyjący w Polsce? Tutaj reszta państwa to jest typowa postapokalipsa, nic tam nie ma. A rząd, a rząd jest uparty jeszcze mniej, jeszcze mniej chcemy ludzi, jeszcze musimy to obniżyć. I zmniejszmy, że powiedzmy do jakiegoś tam y, najrzadziej zaludnionego y, państwa nieuznawanego na świecie. No tutaj naj, najrzadziej zaludnione państwo nieuznawane, a przynajmniej teren zależny, no to jest Grenlandia. Średnia gęstość zaludnienia wynosi trzysta osoby na kilometr kwadratowy. No i to, no i powiedzmy, że ta wartość dla niektórych też może być dziwna, bo jak trzysta, no to co? Na jednym kilometrze żyje powiedzmy trzysta na człowieka, przecież, przecież taka cząstka, no to nie, nie można nazwać tego człowiekiem. No to dla uproszczenia powiedzmy, że to nie jest trzysta osoby na kilometr kwadratowy, tylko jedna osoba na trzydzieści kilometrów kwadratowych. Wydaje mi się, że to będzie o wiele łatwiej, powiedzmy, sobie to wyobrazić. A więc jakby to było w Polsce? No to w Polsce gospodarka się łamie, nic, nic tutaj już nie pracuje. I w Polsce zostaje obecnie niecałe dziesięć tysięcy osób, dokładnie dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt osób. Dla przypomnienia, kiedyś w Polsce, to znaczy w obecnej Polsce, w której żyjemy, no to największe wsie, no to mają więcej obecnie mieszkańców niż Polska z gęstością zaludnienia Grenlandii. No to jest trochę dziś, to jest naprawdę no, mocne. Teraz Polacy, Polacy są przerażeni, Polacy nie wiedzą, co, co się dzieje. I nagle, nagle rząd mówi, dalej jest za dużo ludzi, chcemy jeszcze mniej, jeszcze mniej ludzi. To zmniejszmy na taką gęstość zaludnienia, jak naj, najrzadziej zaludniony obszar na świecie. No i popatrzmy sobie, co takie może być rzadko zaludnione. No, tu jest dużo ludzi, tam jest dużo ludzi. I nagle ktoś w rządzie mówi, gościu, Antarktyda, Antarktyda, tam prawie nikt nie mieszka. I patrzą sobie, no, osiem dziesięciotysięcznych osób na kilometr kwadratowych, czyli jedna osoba na tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów, więc no, gratuluję Zbyszek, dostajesz od nas awans. Ale, ale tak redukcje są ludzi, redukcje są ludzi i nagle jest problem, nagle jest problem. Bo się okazuje, że przy tych wyliczeniach, no to w Polsce zostanie dwieście pięćdziesiąt osób.
Tak będą debaty wyglądały, jak to jest czterysta sześćdziesiąt osób miejsca w Sejmie, więc no. Nagle jest wojna polityków, wojna polityków, politycy się zabijają, wszyscy, wszystko, anarchia się dzieje. Nie wiadomo co jest i, i cyk, cyk i, i zostaje ostatnie dwieście pięćdziesiąt osób y, y, z rządu, który przeżył. Moi widzowie, to nie jest koniec tej opowieści. Bo okazuje się, że pan Jacek J., który przyczynił się do takiej redukcji osób, do tego, że zostało obecnie dwieście pięćdziesiąt ludzi, zobaczył, że są pewne obszary, pewne jakieś tam tereny, na których nie żyje żadni, żadni ludzie. Ten uparty Jacek J. pomyślał, trzeba zrobić do zera, trzeba zredukować ludzi do zera. I nagle ten Jacek J. zaczyna, yy, szuka broni po Sejmie, po Senacie, wszędzie szuka po Polsce, znalazł, znalazł pewien głośnik, granatnik i zaczął strzelać we wszystkich rządzących. Pozabijał wszystkich dwustu trzydziestu dziewięciu osób, został, został tylko jeden. Więc pan Jacek J. poszedł, wskoczył do Wisły i się utopił. I tak właśnie, moi drodzy, w Polsce nie został już żaden Polak. Mam nadzieję, że widzowie, że z tej historyjki wzięliście bardzo ciekawą historię. I mam nadzieję, że nie wzięliście tej historyjki na poważnie, że nie wzięliście na poważnie, że, że coś takiego się może wydarzyć, albo że naprawdę się wydarzy. Ja przypominam, to jest typowy filmik humorystyczny, taki typowy filmik ciekawostkowy, nie bierzcie tego na poważnie. Pomyślcie, że to jest typowy filmik taki, żeby se obejrzeć, dowiedzieć się jakichś ciekawych rzeczy, opowiedzieć może komuś jakiś ciekawostek, ewentualnie się pośmiać z mojej nieudolności, czy, czy moich głupot. Ale to było na tyle. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście w tym filmie. Więc dziękuję moi widzowie za obejrzenie materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się taki materiał spodobał. Oczywiście zachęcam was do kliknięcia subskrypcji na kanale oraz kliknięcia w dzwonek, aby nie przegapić następnych filmów na kanale. Naprawdę was zachęcam do tego. Oczywiście napiszcie komentarz. Jeżeli były jakieś tam błędy, no to, no to rozpiszcie, co ewentualnie powiedziałem nie tak, albo czy napisać po prostu, czy wam się taki film podobał, czy chcielibyście więcej takich, powiedzmy, takich trochę ciekawostkowych, ale takich dziwnych ciekawostkowych filmów. A może coś bardziej na poważnie zrobić. Zapraszam również Was na Discorda, link znajduje się w opisie filmu. Ja tutaj jestem aktywny cały czas, więc nie bójcie się tego, że tutaj nic nie będzie się działo. Ja tu cały czas mogę z Wami coś napisać, więc to było wszystko, do zobaczenia. Pa, pa! Więc jeżeli chodzi o Polskę, no to ona ma powierzchnię no, około trzystu trzynastu tysięcy kilometrów na godzinę. Około trzystu trzynastu tysięcy kilometrów na godzinę. Dobra, właśnie oficjalnie Polska przebija prędkość światła.